Końcówka kwietnia. Jaka była dla sportowców AZS UMCS Lublin? Odpowiedź na to pytanie już za chwilę. Rafał Małys, program AZS UMCS News. Zapraszam do oglądania. Tempa nie zwalnia Izabela Paszkiewicz. Po brązowym medalu Mistrzostw Polski w maratonie i wypełnieniu minimum na Igrzyska Olimpijskie do kolekcji dołożyła kolejny krążek. Tym razem srebro Mistrzostw Polski w biegu na 10 tysięcy metrów. Zawody odbyły się w Goleniowie. Zawodniczka reprezentująca klub z Lublina linię mety przekroczyła z czasem 32 minut, 25 sekund i 67 setnych. To dało drugie miejsce i kwalifikację na Puchar Europy, który odbędzie się w Birmingham. Wygrała zawodniczka LKS Pszczyny Sylwia Indeka, która była lepsza o 1,5 sekundy. Jedną nogą w półfinale drugiej ligi są koszykarze Uwaga Naukowy Bełkot AZS UMCS Start 2 Lublin. Sobotnie ćwierćfinałowe starcie zakończyło się wygraną gospodarzy 86-53. Rywalizacja toczy się do dwóch zwycięstw. Lublinianie byli faworytami i jak na faworytów przystało, dominowali od początku. Pierwsza kwarta padła ich łupem w stosunku 28-16, w kolejnych tylko zwiększali prowadzenie. Decydująca była gra na tablicy, którą miejscowi wygrali bardzo wyraźnie. W spotkaniu zebrali aż 54 piłki, przy czym ich rywale tylko 29. Najskuteczniejszym zawodnikiem na parkiecie został Adam Myśliwiec, który zapisał na swoim koncie 19 oczek. AZS wygrał 86-53.
Zaczęliśmy dobrze, agresywnie, więc swoją przewagę zbudowaliśmy już na początku meczu. Troszeczkę wiadomo, jak to bywa, przy dużej przewadze gdzieś trochę koncentracji gdzieś uciekło, kilka jakichś niewymuszonych strat, które popełniliśmy, wiadomo, koncentracja do poprawy, ale ogólnie mecz przebiegł po naszej myśli.
Szczypiorniści AZS UMCS Lublin wygrali ostatni mecz sezonu. Lublinianie na własnym parkiecie pokonali SMS 2 ZPRP Płock 34-26. Akademicy zostali najlepszą drużyną w grupie spadkowej rozgrywek drugiej ligi mężczyzn. Lublinianie szybko przejęli inicjatywę, a motorem napędowym zespołu był Antoni Maciąg, który w całym meczu zdobył łącznie 13 goli. To właśnie po jego trafieniu z 14 minuty zielono-biali prowadzili już 7-3. Ani przez moment wynik nie był zagrożony. Na przerwę zespoły udały się przy rezultacie 23-13, a ostatniego gola przed zejściem do szatni zdobył Paweł Daniel. Druga odsłona już była bardziej wyrównana, ale gracze AZS-u cały czas trzymali rywali na dystans, ostatecznie zwyciężając 34-26.
Czy mieliśmy swoje jakieś tam założenia, żeby dalej kontynuować to, co wcześniej graliśmy. Gdzieś tam próbowaliśmy nowych wariantów, szczególnie w obronie. No, gdzieś to tam wychodziło, nie wychodziło. Ważne, że chłopaki dali z siebie wszystko i jest okej. Ja mam taką nadzieję, że jeżeli będziemy dalej tak pracować i tak systematycznie i będziemy dalej robić taki postęp, jaki robimy, no to myślę, że Chcielibyśmy za jakiś czas bić się o te miejsce gdzieś, które daje awans do pierwszej ligi.
Także z drugą ekipą płockiego SMS-u rywalizowały szczypiornistki. Podopieczne Patryka Maliszewskiego na wyjeździe wygrały 38-14. Akademiczki od pierwszych minut były drużyną co najmniej klasy lepszą. Po kwadransie wygrywały już 10-2. Do szatni ekipy udało się przy wyniku 22-8. Po zmianie stron obraz gry się nie zmieniał, a przewaga rosła. Niemal wszystkie zawodniczki MKS-u zdobywały bramki, a najwięcej na swoim koncie zapisała ich Julia Skubacz, bo aż 7. Lublin wygrał 38-14. W najbliższej serii gier akademiczki zagrają u siebie z warszawskim AWF-em. Ready to Win to cykl, który obrazuje, jak można łączyć uprawianie sportu na najwyższym poziomie z edukacją. Bohaterami najnowszego odcinka są Weronika Muszyńska i Oskar Stachnik.
Aktywność fizyczna była od zawsze bardzo istotną częścią mojego życia.
W programie każdego tygodnia poznajemy bliżej sylwetkę jednego bądź więcej naszych studentów sportowców, bo jak wiemy, studia to nie tylko nauka, a także miejsce do rozwijania innych pasji. Uczelnia daje taką możliwość dzięki programom, które ułatwiają godzenie aktywności w różnych sferach życia akademickiego. W plebiscycie na zawodnika tygodnia AZS UMCS z dorobkiem 154 Państwa głosów wygrał Damian Skoczylas. Wyróżnienie otrzymał za mecz z Trójką Ostrołęka, w którym zapisał na swoim koncie 9 goli. W tym tygodniu nominowani są Izabela Paszkiewicz, Antoni Maciąg, Krzysztof Wąsowicz i Magdalena Markowicz. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy oczywiście do subskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka. Do zobaczenia.